Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie, Pasje, Miasto, realizowany dla Miejskiego Domu Kultury w Częstochowie. Dziś z prawdziwą przyjemnością zapraszam Państwa w tym odcinku do krainy sportu. I no, gość szczególny, bo prezes honorowy, tak mi powiedzieli, że taki tytuł poważny. Gościem Państwa Julian Chyra. Dzień dobry, Panie Julianie.
Dzień dobry, panie Wojciechu.
Rozmawiamy oczywiście o klubie sportowym Częstochowianka, ale zanim w ogóle o pana prezesurze, jakby to zwał jak zwał, to cykl ma za zadanie archiwizować, pokazywać ludzie też troszeczkę od strony prywatnej, więc pytania te muszą paść. Częstochowianin?
Od 40 lat.
A w dowodzie, jakbyśmy spojrzeli, to miejsce urodzenia?
Kłobuck.
Kłobuck. Wiesz, co robili dziadkowie, pradziadkowie?
Oczywiście.
Tak, masz tą wiedzę, bo nie wszyscy niestety mają. A ja byś się podzielił, bo mnie bardzo korzenie interesują. Z czego mieli chleb?
Jestem bardzo dumny ze swoich pradziadków i dziadków.
O.
Byli chłopami, rolnikami, z dziada, pradziada utrzymywali się z uprawy roli.
Mhm. Roli. Tam rozumiem na tych kłobuckich terenach gdzieś.
W przepięknej przykłobuckiej wiosce Zakrzew, mamy tam piękny zalew.
Mhm.
No teraz ta wioska już leży w granicach administracyjnych miasta, ale kiedyś była przy samych granicach miasta.
Miasta. A. Mhm. Będąc prezesem klubu sportowego Częstochowianka, z tej prezesury dało się utrzymać rodzinę?
Wszyscy prezesi tego klubu od maja 1936 roku nigdy nie byli na etacie prezesa.
Mhm.
Nigdy, żaden.
Czyli społecznie to robili?
Wszyscy działali w oparciu o społeczne zaangażowanie. Z tym, że do czasu likwidacji Ceby, czyli upadku Ceby, to byli pracownicy tej firmy.
No. Aha.
I wie pan, on pracował tam, ale dyrektor w związku z tym, że popierał sport, no to oddelegował go do pracy tutaj.
Oddelegował w klubie.
Tak.
Ale...
Ale to się kończyło już w końcówce lat 80.
Mhm.
i od tego czasu żaden z prezesów no nie miał ani tam zatrudnienia, tylko dokładał.
Ani... Tylko dokładał.
Dokładał, dokładnie.
No dobrze, ale jestem zupełnym laikiem. Nie mam w ogóle zielonego pojęcia, bo tak rzeczywiście jest.
Co ten prezes w tym klubie robi?
Mogę?
Co jest w jego obowiązku, jak gdyby, czy no w kompetencjach, no?
Proszę. Bardzo krótko panu odpowiem.
No.
Taki klub to jest małe przedsiębiorstwo. Obraca kwotą około, na chwilę obecną około 400 tysięcy. To nie jest mało pieniędzy. To są pieniądze, trzeba trochę składek zebrać, odprowadzić do Urzędu Skarbowego, zapłacić księgowej, zapłacić trenerom, zapłacić za salę gimnastyczną, gdziekolwiek byśmy nie trenowali.
Aha. Mhm.
No więc ten obieg finansowy musi być udokumentowany maksymalnie. Ponieważ jako prezes, proszę pana, jeżeli się potknę, to odpowiadam, nikogo to nie obchodzi, że ja społecznie robię i dokładam.
I to... Mhm.
Nie ma.
Czyli jeszcze mogą być kłopoty tylko z tego tytułu.
Ale oczywiście, ale że pełna odpowiedzialność.
Finansowa.
I nie tylko.
I nie tylko.
Nie tylko.
Ile lat był pan prezesem, panie Julianie?
Prawie 15, 14 z groszami.
Mhm.
15, czyli no różmy 15.
Ale można powiedzieć, że to pewnego rodzaju przypadek spowodował to, że pan się zajął tą siatkówką.
Proszę pana, no zacząłem, siatkówką zajęła się moja córka najmłodsza.
Córka.
No i była tam młodziczką i w pewnym momencie no, prezes przybiegł do mnie do pracy i mówi, ty tu siedzisz, a tam twoja córka, chodź mi tu szybko pomóc i tak dalej.
Mhm.
No ja rozumiem, że trzeba pomóc, bo on też już był społecznikiem.
Tak. Mhm.
No to poszedłem. Poszedłem, popatrzyłem na te dzieciaczki, mówię, no nie, no trzeba pomóc.
Mhm.
No i natychmiast zostałem wmanewrowany do zarządu i tak to było w 95 roku.
Mhm. To potoczyło. Mhm.
I do 2003 roku byłem członkiem zarządu.
Nie mogę zatem nie zapytać, z czego Julian Chyra miał chleb.
No pracowałem.
No.
<laughs> Jak znakomita większość obywateli.
Tak, a mogę zapytać, czym się zajmował pan? Czy zajmuje?
Nie, zajmowałem się przez 38 lat służbą w niebieskim mundurze.
Czyli w policji.
Policjantem. Byłem najpierw milicjantem, później policjantem.
Aha. Aha, o proszę. To ciężki kawałek chleba w sumie. I taki stresujący i...
Bardzo ciężki, naprawdę bardzo ciężki i ta moja córka najmłodsza, o której wspomniałem, jest policjantką, jest, którą odwodziłem od tego, jak tylko mogłem, ale nie, ona już w szkole podstawowej wiedziała, kim będzie
Jest. Aha. No, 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 no. Aha.
i dopięła swego.
Szkoła średnia to co to było?
Szkoła średnia to była również rolnicza, Technikum Mechanizacji Rolnictwa w Cieszynie.
W Cieszynie aż.
Tak, także poszedłem dalej tym torem rolniczym, tą drogą.
Aha, zgodnie z tradycją rodzinną.
Dokładnie, dokładnie.
Czy w całym tym pana życiu był ktoś, nie mówię mentor, guru, ale ktoś, kto mocno jak gdyby odcisnął na panu piętno, kto znacząco wpłynął na to, kim pan jest?
Rodzice.
Rodzice głównie.
Oczywiście rodzice. Oni mnie ukształtowali, a muszę panu powiedzieć, że moi rodzice, <clears throat> jako chłopi, którzy tam się rodzili w 1919, tata 10, no oni mieli tylko po 3 klasy szkoły podstawowej.
Mhm. No. Tak.
I to szkoły, którą kończyli, do której uczęszczali tylko w okresie zimowym, bo latem byli zaangażowani przez rodziców w gospodarstwo.
Aha. Nie mogli. Ale numer.
Tak wszyscy, nie tylko moi rodzice, tak wszystkie dzieci wtedy taki miały los.
Były kształcone. Mhm.
I proszę pana, nie był mój ojciec wykształcony, mama też, ale szalenie życiowo mądry, szalenie.
Tak, ale to był taki twardy chów?
Mądry człowiek. Nie, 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 nie.
Nie.
Zresztą ja byłem grzecznym. <laughs>
<laughs> Dobrze, znak zodiaku?
Panna.
Panienka. A ulubiony kolor niebieski, rozumiem.
Panienka.
<laughs>
Zaskoczył mnie pan troszeczkę. Raczej nie, raczej zielony. Raczej zielony.
Raczej. Dobrze, ten klub to jedno, natomiast czy poza tą prezesurą Julian Chyra ma jeszcze jakieś inne pasje?
No proszę pana, w tamtym okresie to takie podstawowe to był klub, praca, kończenie drugiego etapu studiów na Uniwersytecie Śląskim, budowa domu, przeprowadzka rodziny z Kłobucka do Częstochowy.
Mhm. Aha. Ale to studia, to co, jakie to studia? Prawo. Aha.
Wydział Prawa i Administracji.
Czyli zgodnie z zawodem jak gdyby.
Z oczekiwaniami stojącym, wymagającym w zawodzie.
Aha, okej. Muzyka ważna w życiu?
Tak, ale te starsze, te, których się osłuchałem,
Aha.
zdziwiłby się pan, gdybym powiedział, jaki jest mój pierwszy szlagier,
No, no.
który zapamiętałem, który lubiłem i lubię do dzisiaj. No, zdziwiłby się pan.
No nie wiem, Karin Stanek?
Nie, nie, nie.
Nie?
Pani Haliny Kunickiej, Cyganka.
Nie, no, znaczy panią Halinę Kunicką kojarzę jako piosenkarkę.
Nie zna pan? A widzi pan, a to był szlagier w latach 60.
Aha.
To biegło cyganka, cyganka, z cyganką panowie, wy ślubu nie wierzcie, tam na...
Aha.
I tak dalej, tak dalej.
Aha.
I to był pierwszy przebój, który ja tak pamiętam.
Dobrze.
No a dzisiaj to lubię takich piosenkarzy, takich spokojnych, nie tych młodzieżowych, adekwatnych do dwóch pierwszych cyfr mojego numeru PESEL.
Nie, nie. Do wieku. Tak, no dobrze. Jest czas na czytanie książek?
Proszę pana, tak, oczywiście, ale w chwili obecnej no nie za bardzo nie lgnę do beletrystyki, czy już do science fiction, to nie.
Mhm.
Ale historia.
Aha.
Historia. Znów ta najmłodsza mi czas na pod choinkę, czy jako prezent, to mi tam podrzuca jakąś książkę historyczną, tematyczną z naszego jeszcze zawodu.
Książkę. No, no. Mhm. Mhm.
No a teraz na bieżąco studiuję życie pszczół, fenomen pszczoły. Bo muszę panu powiedzieć, po przejściu na emeryturę zająłem się pszczelarstwem.
O proszę. Ale normalnie pasieka jest?
Hobbystycznie. Jest, oczywiście.
O, proszę i no, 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 no wiadomo.
Nieduża, nie jest. Hobbystyczna, czyli 5 rodzin.
No ale to jak pięć rodzin, to już nie kupuje pan miodu.
Proszę pana, <laughs> no był taki <laughs> fenomen w trzecim roku, bo ja tego miodu nie sprzedaję.
No.
Jeżeli jest dobry urodzaj, no to rozdaję, przede wszystkim zabezpieczam dla nas, dla dzieci, dla rodziny najbliższej, kogo tam lubię jeszcze, to rozdaję.
Mhm. Tak, tak, tak.
No, żeby nie tylko uszanować go, jakoś podziękować mu za to, że jest tym, kim jest, ale również też nie powiem, no trochę z próżności pochwalę się, to mistrz pszczelarski, nie?
No tak, że ja tak.
A to jest drugi rok. No i tak rozdawałem. <laughs> Potem żona musiała dokupić.
Tak jednak.
I przejęła teraz dowództwo nad dystrybucją.
I pilnuję, żeby nie było.
Ona już tego pilnuje, pomaga mi, bardzo mi pomaga, bo jej brat jest pszczelarzem pod Cieszynem.
Aha. Aha. Czyli jest dodatkowa pasja. No fajnie, pszczoły, no to pięknie.
Jest, proszę pana, jakie to ciekawe stworzenie.
Tak, tak.
To my nie wiemy, proszę pana.
No gdyby nie było pszczół, to by nie było nas, taka jest prawda, no bo przecież one robią robotę, zapylają wszystko i tak dalej, no.
Dokładnie, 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 dokładnie.
To nie ma, no to świetnie. Dobrze, to jest tak, że cały czas ta siatkówka blisko serca jest?
Tak, oczywiście, oczywiście.
Czyli jakoś tak, no,
Córka już nie gra, ale no, służę doświadczeniem kolejnym pokoleniom, kolejnemu prezesowi, kolejnemu zarządowi.
mhm,
Wiadomo, nie wtrącam im się tam, ale jestem do pomocy, jeżeli tylko to trzeba.
tak, wiadomo. Mhm.
Ponadto jestem w komisji rewizyjnej, także pilnuję.
Aha, finansów. No, biorąc pod uwagę przeszłość zawodową, to tam musi być.
Tak, prawda?
<laughs>
A muszę panu powiedzieć, że nasz klub komisję rewizyjną ma szczególnie silną, bo jest organ, który potrafi wykryć, ponieważ przewodniczącym jest były naczelnik
Aha.
Urzędu.
Urzędu Skarbowego z ulicy Tkackiej.
Aha, aha.
A ja teraz, jak już przeszedłem, oddałem tą prezesurę, bo on już wtedy był, za mojej kadencji.
Tak, tak, tak.
No to dołączyłem do niego już jako sekretarz.
No i pięknie.
I tak jest naczelnik Urzędu Skarbowego i policjant.
Film, który zrobił duże wrażenie, które pan pamięta do tej pory, to co by to było?
Wie pan co, zastanawiałem się nad tym. Nie mogę odpowiedzieć na to pytanie.
Nie ma, nie ma, nie, nie, nie.
Nie, nie, takie, żeby jakieś, bo tak mocno mi, może te, które polubiłem, to tak, ale ten, żeby takie wrażenie na mnie zrobił, jak zrobił na przykład obraz w Luwrze, który do chwili obecnej jest mi przed, znaczy jest przed moimi oczyma i ciągle tak myślę o tym dylemacie tego mężczyzny na tym obrazie.
Mhm.
No to mi, ale to był obraz w Luwrze.
Aha. Jeżeli bym zaprosił pana na kolację, co powinno się znaleźć na talerzu, żeby pan powiedział, ale ten Kowalski trafił w moje gusta kulinarne?
Jak najbardziej tradycyjne, żadne wyszukane, to, do czego moje kubki smakowe przez życie zostały przygotowane.
<laughs> Czyli co, schabowe ziemniaki, kapucha i to nie ma tam.
Tak. Lubię kapustę kiszoną.
Ja też uwielbiam.
Sam robiłem kapustę kiszoną, tak.
O proszę. Mhm.
Sam ją produkowałem.
No tak, no bo jak jest jakaś tam gospodarka, są ule, no to parę rzeczy też swoich zamiast.
Nie, po prostu zająłem się tym i postanowiłem rodzinę wesprzeć w ten sposób, bo lubię kapustę kiszoną lubię.
Aha. Kapustą. No, aha. No dobrze. Jaki jest pana stosunek do Częstochowy? Co pan sądzi o tym mieście?
Proszę pana, jestem temu miastu bardzo wdzięczny, bo w momencie ze szkoły oficerskiej do pracy zostałem z Kłobucka skierowany ze szkoły oficerskiej prosto do Komendy Wojewódzkiej do Wydziału Kryminalnego.
Mhm.
Moja rodzina, a miałem już żonę i trójkę dzieci, mieszkała w Kłobucku. I to w jednym pokoju, drugi taka mała, wręcz ślepa sypialnia.
Mhm.
No i tutaj w związku z tym, że moja rodzina była wielodzietna, otrzymałem mieszkanie. To było dużo dla mnie.
Mhm.
Tym bardziej, że ani żony, ani moi rodzice nie mogli nam pomóc.
Pomóc, tak.
Musieliśmy wszystko sami zrobić.
Mhm. Sami.
Zresztą na początku żona też nie mogła pracować, bo trójka małych dzieci.
No wiadomo, no to przecież trzeba się zająć.
A taka propos, żona też jest cieszynianką, także musiała tu poznać to, <laughs> gdzie ja ją tu sprowadziłem.
Aha. Aha. Ja tak sobie myślę, bo mamy tyle lat, ile mamy. No oczywiście pan jest troszeczkę ode mnie starszy, ale w tych czasach mojego dzieciństwa moi rodzice też z małych miejscowości, z wiosek, że jednak Ten start dla młodych w tamtym PRL-owskim czasie był chyba jednak łatwiejszy, no bo w dzisiejszych czasach pozwolić sobie na kupno mieszkania przy tych cenach i przy tym wszystkim jest...
Proszę. Nie, proszę pana, ja go nie kupiłem. Ja dostałem mieszkanie służbowe, spółdzielcze, służbowe dostałem.
Znaczy, no właśnie, służbowe. Ale co wykupił później pan?
Później wykupiłem.
No. <laughs>
No oczywiście, że tak. No. Przecież ja mam rodzinę, ja mam o kogo dbać.
No, <laughs> oczywiście.
Wykupiłem.
Dobrze, panie Julianie.
A w końcu, proszę pana, wybudowałem dom, no i to mieszkanie sprzedałem.
Tak. Mhm. A drzewo pan posadził?
I to nie jedno.
Ale same córy czy syn jest?
Trzy córki.
Trzy córki, czyli damski krawiec.
No, proszę pana, ale pan musi powiedzieć, faceta, który ma trzy córki, to jest, cechuje to, że jest stuprocentowym mężczyzną.
Tak.
Ten, który ma dwie córki, jest dopiero kandydatem na stuprocentowego <laughs> mężczyznę.
<laughs>
A ten, co ma chłopaka i dziewczynę, to jest tylko 50-procentowy.
No tak. <laughs> Dobrze.
Żadnej specjalizacji. <laughs>
<laughs> Czego życzyć już tak na koniec tej naszej rozmowy?
Wie pan co, no nie będę tutaj jakiś oryginalny. Zdrowia.
Zdrowia oczywiście.
Zdrowia i porządku w rodzinie i zdrowia.
Mhm. Dobrze, no to ja życzę zdrowia, żeby w rodzinie wszystko się układało jak najlepiej. Proszę Państwa, no cóż ja mogę powiedzieć? Gościem moim i Państwa Julian Chyra, honorowy prezes Klubu Sportowego Częstochowianka. Przez 15 lat pełnił tą funkcję. Dowiedziałem się, że to funkcja społeczna, czyli no po prostu za to pieniążków żadnych, ale za to ile? 32 lata w służbie?
38.
38 lat w służbie na początku, no wiadomo, w milicji, potem w policji. No to ja muszę zapytać o stopień, jeszcze nie zapytałem.
U nas się to teraz nazywa inspektor.
Inspektor Clouseau.
<laughs> Nie.
<laughs> Ale nie, inspektor to już jest tam
To już jest w dawnej nomenklaturze pułkownik.
panie pułkowniku, bardzo dziękuję za rozmowę.
<laughs> Dziękuję również.
<laughs> No cóż, kawał chłopa i bardzo dziękuję, że pan przyszedł. Machamy, trzymajcie się ludziska, pozdrawiamy was. Pa, pa.